Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie we vlogu. Dawno nie było vlogów, ale no niestety nie miałam kiedy ich nagrywać z racji tego, że nagrywam przeglądy. Ich ostatnio też było trochę mniej, bo chyba 3 dni nie wstawiałam, a to się chyba jeszcze nie zdarzyło, żebym 3 dni pod rząd nie wstawiła przeglądu, więc z góry za to Was przepraszam, ale niestety prawdopodobnie miałam udar słoneczny. I dopiero dzisiaj dochodzę do siebie, już mogę normalnie chodzić, już mogę normalnie funkcjonować. Fakt, że jeszcze trochę boli mnie brzuch. No i oczywiście unikam wychodzenia na słońce. To znaczy dzisiaj mam zamiar wyjść trochę posiedzieć w cieniu na huśtawce, więc pójdziecie ze mną. A dlaczego dostałam tego udaru, to zaraz Wam opowiem. Wam opowiem, to Wam pokażę, bo ten, kto śledzi mnie na Instagramie, to pewnie widział, a ten, kto mnie nie śledzi na Instagramie, to zobaczy tutaj. Dostałam ostatnio takie drzewko oliwkowe, oliwne od mojego męża i on nawet nie wiedział, że to jest moje marzenie, ciche marzenie ogrodnika, żeby dostać takie drzewko oliwkowe. Tylko chciałam takie duże, no ale to też jest piękne i z racji tego, że robimy sobie taras, to właśnie moim drugim marzeniem będzie dostać takie duże drzewko oliwkowe. Jeżeli wiecie, może macie takie drzewka, to dajcie mi znać, kiedy wy je wstawiacie na przykład do domu, jak często je podlewać. Wolałabym wiedzieć, wiecie, też od takich osób, które już mają i po prostu i użytkują, że tak powiem, te drzewka w swoich domach, na swoich tarasach. Wolałabym po prostu wiedzieć to od Was, niż czytać gdzieś różne opinie w goglach. Jak widać, u nas praca wre. Mąż już zaczął wczoraj kłaść taras. Będzie on dosyć spory, bo będzie aż dotąd, więc będzie gdzie szaleć. No ale zobaczcie, ile musieliśmy wygrabić całego podwórka, wyrównać, posiać trawę. Tam mam nawet taką małą rabatę, o tam. Zobaczcie, stoję w cieniu, więc nie martwcie się, na słońce nie wychodzę. Tam mam nawet taką małą rabatę, to znaczy ona jak się podejdzie bliżej, to jest naprawdę spora, ale tu podwórko jest ogromne, więc było naprawdę bardzo dużo pracy. I tam jeszcze od połowy w tamtą stronę musimy jeszcze grabić, bo tam są jeszcze takie gruzy, ale nie mam pojęcia, kiedy to zrobimy. Ja po prostu nie chcę już teraz się narażać i wychodzić wychodzić, bo po prostu teraz się już boję. Także tak wyglądają nasze prace ogrodowe z drugiej strony, bo ogród od strony frontu wygląda już całkiem spoko. Wiadomo, że tam trzeba jeszcze coś dosadzić, trzeba przesadzić. Dużo rzeczy przesadzaliśmy, przesadzaliśmy te duże tuje, one mają 15 lat. Musieliśmy je wysadzić stamtąd, z przodu, tutaj do tyłu i trochę naprzód poszły pod płot. Więc naprawdę dużo pracy przed nami, jak widzicie jeszcze sporo. No ale jakoś powoli działamy. Sami we dwójkę robimy, dzieci nam trochę pomagają, ale też nie chcemy, żeby dzieciaki wychodziły na to słońce. I powiem Wam, że była taka sytuacja, poczekajcie, za chwilę Wam opowiem. Przejdziemy sobie na przód, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda przód. Dobra, jestem w cieniu bezpieczna, więc tak prezentuje się tutaj przód. Mamy dużo, dużo trawy. Działka jest po prostu ogromna. Jak widzicie, tam chłopaki mają zagrodzone, żeby piłka im nie leciała w tą drugą stronę, tam na drugie podwórze. Więc <laughs> jest roboty bardzo, bardzo dużo. I pranie, jak w <laughs> każdym polskim domu na wsi, wisi pranie z tyłu. Dobra, ja tutaj się odwrócę. Odwróciłam się i słuchajcie, powiem Wam, że to takie trochę też śmieszne było, bo ja cały czas uczulam dzieci, żeby zakładały czapkę, żeby smarowały się filtrem 50, żeby nie chodziły od 10 do 15 na tym słońcu, a sama dostałam udaru słonecznego. Od rana do wieczora siedziałam po prostu, tak się zajęłam pracą, że siedziałam tam z drugiej strony, gdzie jest po prostu patelnia taka, że to jest niewyobrażalne. Tam jest tak gorąco, od tej ziemi tak bucha ciepło. I schodziłam tylko, żeby coś zjeść albo żeby po prostu się napić, chociaż picia naprawdę bardzo dużo piłam. Bardzo dużo wtedy wody piłam, naprawdę ogrom, ale widocznie za mało jeszcze. To ja nie wiem, ile musiałabym wypić, żeby to pomogło. Także uważajcie na siebie, bo ja pierwszy raz w życiu miałam chyba tak naprawdę cały dzień czapkę z daszkiem, ale miałam odkryte ramiona, bo tak spuściłam sobie ramionczka i miałam tak tylko tutaj zakryte, a miałam odkryte ramiona i odkryty kark, a to jest po prostu podobno niedobrze. Chociaż mój mąż mówi, że w ogóle cała powinnam być zakryta i pewnie ma rację, bo całe ciało się nagrzewa, ale podobno najważniejsza jest głowa i kark. No, głowę miałam zakrytą, kark niestety miałam cały czas na słońcu. No i w życiu bym nie pomyślała, bo ja byłam zawsze odporna na słońce, zawsze mogłam siedzieć na tym słońcu i nic mi się nie działo, a teraz właśnie mi się zadziało i miałam bóle brzucha straszne, miałam Rozwolnienie, miałam ból całego ciała, jeszcze tak jak się przekręcam, to tak jeszcze czuję, że mnie bolą tak kości, jakbym miała być chora i o dziwo teraz nie miałam gorączki, ale to jest tak naprawdę, można by powiedzieć, że trzeci raz taka sytuacja w tym miesiącu, no bo z racji tego, że robimy ten ogród, to cały czas tam byliśmy na słońcu. I w życiu bym nie pomyślała, że to słońce majowe tutaj mnie tak potraktuje, że tak powiem. I już wcześniej miałam dwa razy podobną sytuację, tylko do tego dochodziła jeszcze gorączka. I to było takie jednodniowe i na drugi dzień już się dobrze czułam. A teraz dzisiaj jest czwarty dzień i ja dopiero dzisiaj mogę tak normalnie sobie, wiecie, o tak tutaj z wami pogadać. Już trochę podmalowałam się, żeby trochę lepiej wyglądać. Także dzisiaj już jest trochę lepiej. Chociaż pani w aptece, jak mój mąż pojechał, to trochę nas nastraszyła, bo mówi, jak będę wymiotować, no to trzeba jechać do szpitala. A ja naprawdę na drugi dzień miałam mdłości. Mówię, jejku, coś tu jest nie tak, Piotrek, ja mam mdłości. <laughs> I się śmieliśmy. Ale to nie było przez to, tylko to było po prostu przez te nagrzanie, przez słońce po prostu. Także wytłumaczyłam się, dlaczego nie ma przeglądów. Wiem, że będziecie mi pisać, że powinnam odpoczywać. Powinnam odpoczywać i nie nagrywać, ale chciałam się z wami tym podzielić, bo jest was tutaj już 36 tysięcy ponad i chciałam wam powiedzieć, jaki był powód tego, że nie wskakiwały przeglądy. <clears throat> Więc tak to u nas wygląda. Nikuś sobie leży na słoneczku, słuchajcie, zobaczcie. O, i tutaj jak widać, jak pan przyjeżdżał nam równać koparką, to wyrwał nam jeden korzeń, a tutaj z tyłu były wcześniej choinki i mamy tych korzeni dosyć sporo, słuchajcie. I jak on wyrwał ten korzeń i została taka dziura ogromna, którą też niedawno zakopałam, to powiedziałam nie, proszę więcej nie ruszać, <laughs> bo tylko zobaczcie, jaki mam teraz ubytek w trawniku. Muszę tutaj dosiać po prostu trawy teraz. Jeszcze nie wiem, czy nie muszę dosypać trochę ziemi, ale na tą chwilę wyszłam sobie tylko na chwilę tutaj, żeby nagrać pod drzewkiem, siedzę w cieniu. Nie wyłażę na dwór, boję się po prostu. Wczoraj to nawet nie miałam siły, powiem wam szczerze, że wyszłam tylko zobaczyć, jak mój mąż robi taras, a wyszłam w czapce. <laughs> Zarzuciłam sobie tak na ramiona, najpierw taką tą grubą kurtkę, którą wcześniej wam pokazywałam, co sobie zamówiłam, ten sweter, o który pytałyście, raczej nie kurtkę, tylko ten sweter taki gruby, bo bardzo lubię w nim chodzić, albo mi tak gorąco, że wiecie co, wzięłam sobie obrus po prostu, zarzuciłam na siebie i tak wyszłam. I ja wyszłam tylko na 5 minut, poszłam do domu i po prostu i stałam w cieniu. Poszłam do domu i Już się bardzo źle czułam, także... A tak nie mogłam przeżyć, wiecie, no ten kto ma ogród, kto uwielbia pracę w ogrodzie, który nie potrafi wysiedzieć w domu, to będzie mnie rozumiał, aczkolwiek wiem, że powinnam cały czas leżeć, ale to mnie tak wszystko bolało, że ja nie miałam siły już nawet leżeć. I mówię, muszę iść zobaczyć, co ten mój mąż robi, bo tak jak miałam siłę wstać, wstawałam do łazienki, to przez okno sobie luknęłam, ale wiecie, przez okno to nie to samo. No ale już później nie wychodziłam. Później nie wychodziłam nad wieczorem, jak już nie było tego słońca, już było tak chłodno, fajnie, to też nie wychodziłam, bo nie miałam siły. Dzisiaj jest mój w sumie taki pierwszy raz, że sobie wyszłam i posiedzę sobie chwilę tutaj z wami na huśtawce, ale zaraz zmykam do domu, bo po prostu się teraz boję. Nie wiem, jak ja będę pracować teraz w ogrodzie, a teraz są takie upały, więc niestety chyba będę musiała ogarnąć coś w domu. Jakieś sprzątanie szafek, <laughs> mycie okien. No, tylko szkoda, bo jak zakładamy tam ten ogród, a już bym chciała, żeby to wszystko tam tak pięknie porosło, to nie wiem, kiedy ja to zrobię. Tak sobie myślałam już śmiechem, żartem, że w dzień będę spała, a w nocy będę robiła. <laughs> Nie, oczywiście to jest żart. Wiecie co? Teraz nawet jak patrzę na niego, jak on tak siedzi na słońcu. Nikuś, chodź tu szybko w cień. Chodź tutaj do mamusi. O, <laughs> tak, on jest cały czas ze mną. To jak ja widzę, jak on siedzi na słońcu, to aż mam ochotę krzyknąć na niego, żeby tutaj szybko przyszedł, bo boję się, że jemu też się coś stanie, wiecie? Także takie u nas są nowości, że tak powiem. Tak to u nas teraz wygląda. Mam nadzieję, że będzie już lepiej. Tak sobie teraz patrzę, że 2 albo 3 lata pod rząd nasza wisienka, która jest tutaj, stara wiśnia, naprawdę bardzo stara, ona tutaj jest przynajmniej, słuchajcie, 20 lat. Tak, przynajmniej 20 lat ona tutaj jest. Ta jabłoń jest na pewno starsza, ona miała być już eksmitowana, ale postanowiliśmy, że zostanie z nami do końca, bo ona jest już w środku prawie pusta, ale też daje jeszcze jabłka. I w tym roku jest naprawdę dosyć sporo tych jabłek na jabłonce, ale za to wiśni w tym roku jest mniej. Ale tak jak mówiłam na początku, ze 2-3 lata to wiśni mieliśmy bardzo, bardzo dużo na tym drzewku.
I do pojedzenia, i słuchajcie, i robiłam kompoty, także naprawdę bardzo, bardzo dużo było wiśni, a w tym roku jest tak malutko, no ale to tak jak każdy musi się zregenerować, żeby po prostu dać owoce, ale za to tak jak było słabo z jabłkami na tej jabłoni, tak w tym roku jest naprawdę dosyć dużo i ja na przykład bardzo lubię te jabłka, nie? Teraz byśmy jej nigdy nie wycięli, wcześniej tak chcieliśmy wycinać wszystkie drzewa, a teraz marzy mi się o tym, żeby mieć ogród pełen drzew, brzus, klonów, dębów, także zamierzamy to wszystko sadzić, tak jak Wam wcześniej pokazywałam działkę i tam na samym końcu chciałabym zasadzić taki lasek brzozowy. Piękne są brzozy, bardzo mi się podoba. Zawsze chciałam mieszkać przy lesie, to chyba sobie muszę po prostu ten las sama zrobić. Trochę mnie to martwi, że to wszystko będzie tyle rosło, tyle czasu rosło, no ale jak nie zrobimy tego w tym roku, to za rok będą jeszcze mniejsze. Wiecie, jak to jest, nie? <clears throat> Więc tak to wszystko tu wygląda. Te berberysy, zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Zobaczcie na te berberysy. Te berberysy mam 2 lata i to były takie po prostu malućkie, malućkie sadzonki. Kurczę, wyszłabym tam, ale boję się trochę. Nie, wyjdę tutaj, jak jest cień, poczekajcie, muszę tak powolutku, <laughs> powolutku, powolutku. O, tu w cieniu sobie stanę. I te berberysy mają, tu są berberysy, jakby ktoś nie wiedział, która to roślina, to one mają, słuchajcie, 2 albo 3 lata i były takie malutkie, a teraz tak pięknie wyglądają. Jeszcze z tymi tujami tutaj obok, żółtymi. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Z innej perspektywy, jak stanę z tamtej strony podwórka, to tak bym Wam nagrała, to bardzo ładnie wygląda, bo tutaj, wiecie, wcześniej miałam skrzyneczkę i tą skrzynkę w tym roku też zepsułam, bo już się rozwalała i po prostu wsadziłam, słuchajcie, no to, co tutaj jest. I tam są jeszcze hortensje. Także ten taras jest tylko taki do posiedzenia teraz. Musiałam uciec, bo jechali akurat panowie, którzy zabierają nam odpady i <laughs> narobiliby hałasu, więc przestawiłam się tutaj. Ale poczekajcie, trochę wyżej może wezmę, bo znowu mi głowę ucina. Nie patrzcie na to, bo tam stoi kosz z praniem, jest łóżko rozłożone, ale spokojnie, do wszystkiego dojdziemy. Ja sobie zrobię teraz elektrolity, bo powiem Wam, że chyba trochę mnie postawiły wczoraj na nogi, mimo tego, że naprawdę dużo piję wody, <clears throat> to te elektrolity musiały wlecieć i teraz będę chyba piła je regularnie. Muszę się tutaj zobaczyć, dowiedzieć, czy w ogóle mogę tak cały czas pić te elektrolity, przynajmniej jedną może kapsułkę, jedną tą kapsułkę dziennie.
Jedną tą kapsułkę dziennie. Nie są, powiem Wam, w smaku takie niedobre, bo są pomarańczowe. Ja wiem, że kiedyś kupiłam elektrolity, tylko nie pamiętam, jaka to jest firma, ale one były totalnie bezsmakowe, znaczy nie bezsmakowe, tylko były, słuchajcie, jakbyście wodę z solą piły, no logiczne, tak? Ale one były okropne i moje dzieci jak pomyślą o elektrolitach, to zaraz sobie przypominają tamte elektrolity, ale tamte były naprawdę petarda. Ja jak jestem chora i kupię sobie tamte elektrolity, to ja jestem zaraz na nogach, a mąż mi właśnie przywiózł takie, bo pani w aptece mu takie poleciła. No i z tych nie jestem tak zadowolona jak z tamtych, nie? I jeszcze smak pomarańczowy. No fakt, że lepiej się to pije, ale ja takich rzeczy nie za bardzo lubię. Co my tu mamy? Glukozę, sód, chlorek, potas, witamina C. Także tak to w tych elektrolitach wygląda. Jakoś nie jestem za takimi, wiecie, kapsułkami. Zobaczymy, jak się będę dalej po nich czuła. Rozpuszczam sobie w tych pepkowych szklaneczkach. Nie patrzcie też na moje pazury, bo już niedługo idę je zmienić. Dobrze, że akurat zdążę wydobrzeć, bo już są okropne i brudne, bo już nie mogę ich powymywać dosłownie od piasku, który tam przerzucałam, od ziemi. Więc ja kupiłam ostatnio te szklaneczki, nie wiem, czy Wam pokazywałam. Pepco za 30 zł 4 i są naprawdę świetne. Trochę mi kolor nie podjeżdżał na początku, ale teraz powiem Wam, że są fajne. Poczekajcie, bo one inaczej wyglądają. One inaczej wyglądają. A tu mam, dobra, tu mam prawie pusto, bo jest tylko woda, więc tak wygląda pusta. <laughs> Zobaczcie, jaka różnica, nie? W kolorze. Więc tak wygląda bez. I jeszcze te, które Wam ostatnio na przeglądzie też polecałam, które mówiłam, że mam, to te one są do kawy i do zimnych napojów. Są naprawdę też genialne i ostatnio robiłam w nich też deser, ale nie ogarnęłam, że nie mam tych małych łyżeczek długich, ale nie ma problemu. Do zupy łyżki były, więc deser został zjedzony. Więc to mogę Wam polecić, co kupię, co używam u siebie w domu, to Wam polecam. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? A, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, czekajcie, trochę się tutaj przycisnę, że zrobiłam sobie też miód z mniszka. Dosyć dużo słoików, już oczywiście prawie połowę rozdałam, ale zrobiłam miód z mniszka tego majowego i wyszedł mi w tym roku przepyszny. Dodałam trochę więcej cytryny i wyszedł przepyszny. Także tak to u mnie wygląda. Ja sobie tutaj piję.
Muszę zjeść śniadanie, bo jest godzina prawie 10. Nie wiem, o której Wam wrzucę tego vloga, ale jest godzina prawie 10, a ja jeszcze nie zjadam śniadania. No, jakoś to tak teraz bywa. Więc ja za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że polajkujecie, zasubskrybujecie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawicie komentarz, udostępnicie, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja dzisiaj życzę Wam miłego dnia, słonecznego. Zawsze Wam życzyłam słonecznego dnia, a teraz to słońce mnie trochę przeraża, ale może się to zmieni z czasem. Po prostu muszę bardziej uważać teraz, więc uważajcie na siebie, bo jak widzicie, Terminator też został rozłożony. <laughs> Nigdy mnie nic nie brało takiego od słońca. Wręcz przeciwnie, kochałam smażyć się na słońcu, a teraz już nie mogę. Tak jak to niektórzy określili, starość. To już chyba jest starość. I bardzo dużo osób właśnie wczoraj, co dzwoniło, to Sylwia, to już jest starość i się ze mnie śmiali właśnie, nie? Że to już jest po prostu starość. Wiem, oczywiście to z przymrużeniem oka mówię. Dobra, trzymajcie się, cześć.